Dzień dobry, ja jestem Słoń, a to jest mój nowy nabytek. Radio Zodiak D S S czterysta dwa. Hmm. Radio nie jest w złym stanie, jest lekko zakurzone. Brakuje kilku przycisków. Bodajże dwie gałki są wyłamane. Osłona skali lub szybka jest porysowana. Będę ją polerował. O-, obudowę drewnianą wyczyszczę, wypoleruję. Zobaczymy, nie jest w złym stanie. Ogólnie radio kupiłem, nie miało z tyłu tej wkrętki z bezpiecznikiem. To wziąłem ze starego, rozwalonego amatora. <clears throat> Czy radio działa? Znaczy, czy gra? Nie mam zielonego pojęcia, nie mam jak podłączyć do niego kolumn. Włączać się włącza. Świeci jedna strona. Tam widziałem, że coś tam świeci, więc możliwe, że żarówka jest wypadła z, razem z tym, z osłoną. Tam widać jakieś światło wewnątrz, z drugiej strony. Radio jest nieprzestrojone, zakurzone, takie otrzymałem od sprzedającego. To w sumie dobrze znaczy, bo nie było czyszczone, nie było grzebane. Nie jestem elektronikiem, więc radia nie będę przestrajał osobiście, tylko zaniosę do... Mam tu takiego pana, co się tym zajmuje profesjonalnie. W sumie przestrajał moje dwa amatory i Aidę. To też mu zawiozę, bo widzę, że jest, jest konkretny, zna się na tym i dobrze przestraja. Gałki i włączniki dwa mam już kupione. Także będę... Ja się zajmę tylko wyczyszczeniem, odnowieniem, wypolerowaniem szybki, tak żeby radio wyglądało no, dużo, dużo młodsze, o, że tak powiem. Czy gra? Tego nie wiem, sprawdzę później, może jakoś mi się to uda tam podłączyć do tego. Na tą chwilę no, nie mam jak podłączyć. Co tu jeszcze takiego? No, szybka jest w kilku miejscach porysowana, jak widać.
To zajmę się, poler-, wypoleruję papierem ściernym, zeszlifuję, później wypoleruję i zobaczymy, może uda się osiągnąć fajny efekt, nie niszcząc tych oznaczeń. Może za chwilę spróbuję zajrzeć do środka, co tam. Jak widać, radio jest zakurzone, nawet bardzo. Ślady paluchów poodbijane. Co tu można zobaczyć? No nie jest przestrojone, nie ma nawet anteny podłączonej, także nic nie zobaczymy, czy, czy cokolwiek odbiera na średnich. Długie. Skala działa. Skala jest w dobrym stanie. Zobaczę, może wymienię na nową, jak przestroję. Tą zachowam w razie jak zechcę mieć tą z powrotem, to wystarczy tylko podmienić, to żaden problem. Hmm, co tu jeszcze mogę powiedzieć wam? Będę zamieszczał filmiki z... po kolei, jak radio będę odnawiał z czyszczenia. Jak mówię, nie jest, nie jest to w złym stanie. Jest, nie ma rys, nie ma żadnych pęknięć, zadrapań. No tutaj lekko się rozchodzi, ale to tam mówię, nie jest, nie jest źle. Radio też nie jest, nie ma kurde roku. Swoje już przeszło. Także trzeba mu dać drugie życie. I będzie działało. Z tyłu jak to wygląda. Zaraz zobaczymy. O! No, jest zakurzone. Ale wszystko jest. Nic nie goni, nic nie lata, nic nie jest powyrywane. Jest to mocniejsza wersja, to jest dwa razy piętnaście watów. Ta słabsza czterysta jeden ma dwa razy dziesięć, z tego co się orientuję. Ośmioomowe kolumny.
Antenę już można podłączyć zwykłą wtyczką siedemdziesiąt pięć ohm, nie trzysta ohm. Dwa gramofony, gramofony z przetwornikiem piezoelektrycznym i magnetoelektrycznym można podłączyć, magnetofon lub cokolwiek innego. Komputer. Już mówię, co będzie do niego podłączone. Komputer lub jakieś inne urządzenie C D. Tam już mam w dwóch amatorach. Do jednego, w jednym jest radio, w drugim jest, mam, działa jako kino domowe. Do I D jest podłączony komputer. No do tego podłączymy albo komputer, albo jakieś, nie wiem, inne urządzenie. Może ten C D, o. Mam C D Pioniera. Także będzie, będzie pracował. To jest mój wspólnik Heniek. Mały przyjaciel. No i tak to wygląda. Spróbujemy go zaraz rozkręcić. Zobaczymy, jak to w środku będzie wyglądało. Dajcie mi chwilę. Ok, wracamy. Mamy rozebrane radio. Znaczy ściągniętą obudowę. Wygląda to tak. Dam coś jakoś jaśniej, żeby było. O. Trochę kurzu. Jak mówiłem, głowica jest nienaruszona. Bezpieczniki chyba wszystkie są. To jeszcze posprawdzam bezpieczniki, powymieniam, jeżeli coś, a resztą to się będzie zajmował elektronik. Tu jakieś, jakieś, nie wiem, żyjątko się rozmnażało, pewnie pająk albo coś. Zobaczymy. Po włączeniu okazuje się, że żarówka z tamtej strony, tutaj, tu, Jest. Świeci, ale strasznie słabo. Możliwe, że jest jakieś włożone coś innego, nie, to, nie taka, jaka powinna być. Będziemy później sprawdzać, wymieniać. Nie jest źle. Nie jest źle. Ja mówię, dużo kurzu. Trzeba to wyczyścić, odkurzyć, żeby to jakoś wyglądało <clears throat> i służyło kolejne lata. Obudowa też jest zakurzona do wyczyszczenia. Wybaczcie za trzeszczące krzesło, czy fotel. Tak to wygląda. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ustawiamy poszczególne cztery stacje. O. <clears throat> Kocur mi się dobiera do zasłon. Tu nie muchę zobaczył. No i tak to, tak to wygląda. Kabel nie wiem, czy jest oryginalny. Biały jakiś. Na wtyczce nie ma nic napisane. Być może ja był wymieniany to bardzo dawno, bo też już jest z epoki.
No, to co? To by było na tyle. Tak jak mówię, będę na bieżąco wsta- wstawiał filmiki z, z, o, z etapów odnawiania tego radia, czy amplitunera, nie radia. W innych filmach też zajmuję się też modelarstwem, to też jakieś rzucę filmiki z budowy modeli, żeby jakoś ożywić ten kanał. Zobaczymy, co się zaprezentuje też inne moje <clears throat> mój sprzęt, kolumny. Także do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć.